Na temat swojego dziecka. Oj, przepraszam. Jakby tutaj właśnie ogarnąć sprawę. I co jeszcze? No tak, masz swoją królową, masz swoją księżniczkę, która tutaj magikuje, robi, działa, daje, pomaga. Szóstka buław, przepięknie. I już ostatnie, no patrzysz w hendal, tak, rozglądasz się, idziesz za tym światełkiem, które ci tutaj daje. No nie śpisz po nocach, jest tu ból, cierpienie, jakieś tutaj jeszcze bym powiedziała, jakieś takie um, nieodkryte tajemnice, może nieodkryte jakieś rzeczy. No tak, i działaś, działasz w kierunku właśnie tego spełnienia w dziesiątce pentakli, kochani, więc e, dla Was to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Pisces Tarot. Pa, pa.